Yy, Za chwilę będziemy się świątecznie łamać opłatkiem w gronie naprawdę prawdziwych przyjaciół i sympatyków rugby, wśród których nie trzeba będzie nikogo omijać, bo wszyscy się dobrze znamy, wszyscy mamy jeden wspólny cel – dobro łódzkiego rugby.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia Wam, drodzy sportowcy, trenerzy, kibice, działacze sportowi, pragnę życzyć czasu spędzonego w rodzinnym gronie wśród bliskich i przyjaciół, siły płynącej z wiary, pogłębionej modlitwą, byście potrafili dzielić się tym, co najlepsze z innymi. Niech otworzą się serca ludzi dla Boga, który przychodzi na ziemię w postaci Bożej Dzieciny. W nowym dwa tysiące dwudziestym roku samych sukcesów sportowych przeżywanych wśród przyjaciół i kibiców. Kapelan sportowców Archidiecezji Łódzkiej, ksiądz Paweł Miziołek.
Zostałem poproszony, żeby powiedzieć zdanie na końcu, bo jestem najcięższy pewnie. Nadawałbym się, <laughs> nadawałbym się pewnie do drugiej, trzeciej linii, ale chciałbym mieć komfort, żeby złożyć tylko życzenia świąteczne, bo to jest ten czas, kiedy takie życzenia powinny paść.
Najważniejszy.
Natomiast muszę powiedzieć, że oprócz życzeń stoją przed nami wyzwania. Nie chciałbym mówić o tym, że mamy, mamy wrogów zewnętrznych, tylko że mamy przeciwników. Natomiast przeciwników mamy w zwyczaju miażdżyć na boisku i poza boiskiem też. Mam nadzieję, że to się stanie w najbliższym czasie. Będziemy mogli funkcjonować jako jedna drużyna i zdobywać kolejne sukcesy. Wszystkiego dobrego na święta.
Zostało to, co najważniejsze, ten symboliczne poczęstowanie się, połamanie opłatkiem i wspólne życzenia.